Teraz chętnie oddaję głos panu Lausenowi.
Dziękuję, pani przewodnicząca. Pani profesor Scheibenbogen, mam też pytanie. Czy przy wywiadzie liczycie osoby, które do was przychodzą z Long-COVID lub M E C F S według ich statusu szczepień?
Oczywiście to rejestrujemy, rejestrujemy też czynnik wywołujący chorobę.
Czy mają państwo z całych swoich statystyk dane dotyczące tych pacjentów w ujęciu procentowym? Ilu z nich zaszczepiono raz, dwa i trzy razy? Lub czy w ogóle byli zaszczepieni?
Większość ma dwa trzy szczepienia, co odpowiada podstawowej odporności w populacji.
Większość oznacza ponad pięćdziesiąt procent czy może osiemdziesiąt procent albo sto procent.
Trzeba to rozdzielić według lat. Oczywiście chorzy z dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego byli głównie niezaszczepieni. Dziś myślę, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent to zaszczepieni.